Dziękujemy, że byliście z nami przez cały 2025 rok. Oglądaliście, komentowaliście, wspieraliście nas i śmialiście się razem z nami.
A teraz czas pokazać, jak to wyglądało naprawdę. Zanim powstała jedna dobra rolka, było 10 nieudanych.
2025 to rok naszych pierwszych nagrań i setnych powtórzeń. Gotowi na podsumowanie?
Usiądźcie wygodnie i zobaczcie, co działo się za kulisami, gdy kamera niby była wyłączona.
No i mam.
Akcja.
Na początku był chaos.
Kilka w doniczce, czy na rabacie, a robią klip. Nie! Co sobie dopowiadam w ogóle?
Teraz nie tak. Tak?
No tak.
Ja zaraz wyskoczę jak Filip z kapusty. <laughs> Jesieni nie będzie. Za bardzo drę koparę.
I po piąte,
A stąd. Po drugie, regularne koszenie.
grabienie.
Ja?
No. Kurde bele.
Zdejmij, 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 zdejmij.
Ale po co mi ta ziemia?
Z przyczajki. <laughs> Mogą być podejrzane. To nie są warunki do pracy. Andrzej! Jedź, kurde.
Co?
O, jedzie, jedzie, jedzie. <laughs> I się zawiesiłam, ale mam zawiechy. Nie.
Hortensja bakiatowa. Falcie łąki łamajona. Co? Więc roślina, więc roślina, więc roślina.
No.
A to ma sens?
Powali cię na kolana. A puk.
Ale zaraz pukasz?
Szybciej jedź! Bo nam w kadr wchodzisz dźwiękiem. Mam tak srak inaczej, a dwie pory roku. Jeśli masz kosiarkę, to...
Dzyndzu?
Zobacz, jaki... Proszę cię, bo się wstydzę. Krępuje mnie, jak tak się patrzysz, zawstydzasz mnie. Odejdź. Na słupek się schował, ja pierdzielę. To są warunki szkodliwe.
Naprawdę jaki badziew.
O czym myślisz?
Żeby było dobrze. Dekoracyjne. Ne.
Nie.
Ne.
Miało to jechać. Bo wiosną co?
Bo wiosną, gdy kwiatki rosną.
Wnętrze kępy chroni środek.
Ale chronią siebie nawzajem? Boję się. Nie bój się, żołnierz swoim dziwucho.
Nie, nie wytrzymam to.
I nie łatwią się tak łatwo.
To nie robią?
Łatwią się tak.
Boże kochany. Twoja trawa po koszeniu jest zielona? Słońce mi grzeje w dekiel. Jak ten huk zrobić?
Życie gościa.
I gotowe.
A, E, I, O, U.
I O, A, E, U.
All inclusive. A ty?
I ten duży. Tylko brać jak darmo. Myślisz, ona wróci do nas z tego raju? A gdzie będzie jej lepiej? <laughs> Jak nie w Rolmarkecie?
Zapraszamy.
Zapraszamy.